Hola compañeros, mi nombre Mateo i zapraszam do kolejnego materiału z gry Disciples 3, kampania Przymierza Elfów, odcinek 20. Misja czwarta. 11 lutego mamy. Całkiem szybko to idzie. Muszę przyznać, już 20 odcinek, już mamy luty. Dni się robią coraz dłuższe, noce coraz krótsze. Fajnie jest, nie? Miło i sympatycznie. Dobra, mamy generalnie pindę, mamy generalnie dużo śmieci, które możemy jej dać. Ona się ubierze, w co tam będzie chciała. Damy jej wszystko i będziemy myśleć zaraz, co ona ubierze, a co nam odda. No. No i będzie fajnie. Będzie miło, sympatycznie. Może nawet dostać sztandar do siły, nie ma problemu. To sprzedać. Chociaż, nie wiem, może będzie spoko. Chyba że to będzie zamiast sztandaru, to niekoniecznie. Chociaż w sumie będzie zamiast sztandaru? Tak, to zamiast sztandaru. A to w sumie nie będzie takie głupie. To nie takie głupie. To nie takie głupie będzie w sumie, bo jej tam jeden punkt siły to sama będzie, no to tam jej to dużo nie da. 4 obrażeń, 15 zdrowia. Tam 8 obrażeń w sumie, ona bije razy 2, no ale nie, no to chyba będzie przyjemniejsza sprawa. Niech ona tam bije obrażenia wrogom. Dobra, teraz tak, po kolei. Broni. Siła zręczność albo 2 do siły. No to siła zręczność tutaj myślę. Chociaż kryta to i tak ona ma dużo. Ona krytać nie musi. Nie? Jej tam generowanie krytów jej chyba nic fajnego nie daje. Ona nie ma tej umiejętności, że od krytów się coś dzieje. Więc nie musi. Niech w sumie ma życie i obrażenia większe, no. Dalej, zbrojka. Zwinność, wytrzymałość, wytrzymałość, odporność na obuch. Ona ma podatność na obuch, to może byłoby nawet niezłe. Ale chyba obsram i jednak pójdę w zwinność, wytrzymałość. Dobra, teraz tak. Hełm, szybkość, wytrzymałość, super. Albo jakaś odporność na umysł. Czego ma 0, no ale to też obsram. Celność, unik, inicjatywa, życie to... O, <laughs> lol! Ładnie wyglądasz, kobitko, ładnie, ładnie. Dobra, rękawiczki. 3 do zręczności. A co ja miałem tam u bohatera, że ja tego nie mam tam u bohatera? Albo 2 do zręczności. <laughs> Ale co ja tam mam u Eriona za rękawice?
Tak?
Czemu ty tego nie masz? A wolałem siłę zwinność, bo u ciebie punkt zręczności mało daje. No, tylko kryty ci to daje, dobra. Ale u niej, jako że ona nie jest wojownikiem, tylko ona jest łotrzykiem, nie?
Najmądrzejszy.
To ona dostaje takie same buffy od zręczności jak łucznicy, czyli i zręczność, i inicjatywę. Znaczy się i trafienie krytyczne, inicjatywę. Także u niej to będzie mega super, aż 15 do trafienia krytycznego ona dostaje. Przecież to jest potężny boost. I 3 do inicjatywy. Pięść Łajdaka, no zdecydowanie Łajdak. Dobra, buty albo ruch na mapie, żeby tam szybciej zwiedzała tereny, plądrowała ruiny, albo po prostu coś, co daje statystyki. Szybkość, wytrzymałość, albo 2 do szybkości. I to, i to mi się podoba bardzo. Ale chyba jednak to wolę. Wytrzymałość. No dobra, no jest trochę ubrana. Ona już się może bić. Co prawda tutaj nie poszedłem w najlepsze rzeczy do bicia się. No ale też jest spoko. No trzeba pójść po to. Chyba najpierw bym po to poszedł. Później można by się jeszcze w razie czego tutaj połasić o to. To się może przydać. To się może przydać. I tyle w sumie. Bo tam szermierka jakaś to tam wywalone. Już prędzej bym poszedł po to. Prędzej bym poszedł. To się może bardziej przydać. Dobra. Weź to weź, bo to nie kosztuje nas ruchu w ogóle. Dobra, Rowyn. To jest ruina w ogóle już jakaś stary loch.
To nic nie da.
Na starcie na pewno idziemy do stolicy, żeby no tam coś tego... A właśnie, bo te wszystkie inne śmieci, co ty tu masz, to weź mnie to oddaj, ja to sprzedam od razu, pieniążki sobie zarobimy. Zarobimy sobie pieniążka. Są jeszcze chyba buty takie, które dają aż plus 15 do punktów ruchu na mapie. Chyba 15, bo takie buty kupca, 7 punktów ruchu, no tam nie mogłaby się przydać, ja mógłbym podmieniać te buty, ale no nie chcę mi się w to bawić, szczerze. A weź, w razie czego. Może będę chciał się w to bawić. Kto wie. Weź tam biegnij, biegnij, biegnij. No i co? Mamy na starcie tutaj coś. No i na pewno my to tutaj posprzedajemy. Nie potrzebujemy tych śmieci. A ja sobie na starcie wezmę na pewno wszystkie wskrzeszenia, bo znając życie się może przydać. Na pewno wszystkie leczenia. No i te mikstury buffujące możemy sobie też w razie czego wziąć. No i tych droższych nie bierzemy. Póki co. I teraz tak. Bierzemy tradycyjnie znowu Elfiego Lanciera. Tak jest. Bierzemy znowu dwóch zwiadowców. Tak jest.
Bierzemy sobie tutaj leczącą i tutaj czarującą. I uwaga, najlepsza, najprzyjemniejsza rzecz, którą zobaczymy teraz w tym odcinku, to... Tak! <laughs> Nocny tancerz. W nocy będzie miał też fajne buffy, tak jak ten wampirzy lord. To jest fajne, to jest fajne, to jest fajne. W ogóle ten już chyba ma tę umiejętność. No, to jest przydatne, jest mega przyjemne. Jest źle przetłumaczone, ale mega przyjemne. W angielskim też jest źle napisane tak, jak coś. To odbiera wszystkie punkty osłony, to jest prawda, to jest okej. Ale tylko na turę. To nie tak, że usuwa i do końca tury już ich nie odzyska, tylko na jedną turę, ale bardzo sytuacyjne, przydatne, żeby faktycznie kogoś móc zaatakować, nie narażając się na kontrę takiego trolla. Obniża nie trafienie krytyczne, tylko unik obniża o 50%, czyli no, możemy krytać w niego częściej, więc warto mieć, naprawdę bardzo warto mieć dwóch tych pajaców, żeby jeden zużył swój atak, żeby użyć tego i żeby cała reszta armii mogła po prostu w tego krytać. To tak, no. No i zmniejsza inicjatywę o 15%, to też jest dobrze przetłumaczone, to jest ok. Też przydatne bardzo. Mega, mega przydatne są zasieki. Dobra, na starcie na pewno zaczynamy od magicznej wieży. To jest must have. Ok. Możemy przy okazji złodziejką spróbować nawet w samej stolicy coś ukraść. Możemy ze swojej własnej stolicy kraść, tak? Da się. Da się takie rzeczy robić. Dobra, weź tam idź, coś znajdź.
Tak, najstarszy.
Co tu jest? Wilk z dwoma zwykłymi. No to luz na starcie. Ty byś mogła znaleźć... Weź w sumie te buty załóż, bo to od razu działa i od razu jej to daje, więc to tak sytuacyjnie możemy sobie założyć buty i zrobić nagle kolejną walkę.
Najmądrzejszy.
Także to jest mimo wszystko bardzo przydatne. Jest dobrze, że to zostawiłem. Jakaś ruina niskopoziomowa? Gdzieś coś? To nie wygląda jak niskopoziomowa ruina. W ogóle nie jest ruina. Jest ozdoba jakaś, no ale dobra. No fajna wieża. Dosyć duża, spora. O! Nie możemy tu kamerą poruszać przez to wielkie dziadostwo. No tego to nie. Tam jest most. Nie!
Dobrze.
Jesus Christ. Zostaw, cofnij się.
Już.
Weź, bo on cię tam zabije. Tutaj. Dobra. Okej. Coś fajnego znaleźliśmy. Na starcie. Bierzesz to. Troll.
A, patrzcie na maksa wyekspiony. Cóż za niespodzianka. Dobra, to co, może na wodę popłyniesz od razu. Znajdziesz tam coś fajnego? W prawo?
To nie zadziała.
A może zadziała, weź tam płyń dalej, no nie wiem.
Jak rozkażesz, panie.
Nie nazywaj mnie panem. O! Inferno, na maksa wyekspione. Ale czemu?
Niemożliwe.
Co ono tam robi? Co ono tam robi?
To nie zadziała.
Czemu tu jest jakieś inferno z dupy, które nawet nie jest na terenach tych demonów? To jest stolica demonów. To jest aż KL. Co? Groźnie trochę tutaj. Już mi tam nie zginęła.
Strażnik szlaków słucha.
Staj, słucha dalej. Dobra. Najpierw budujemy, żeby nie zapomnieć najważniejsze, co może być, czyli to. O. I już wiadomo, tu jest zamknięte, dziękuję, dobranoc. Jeszcze to trzeba zbudować. Drugie najważniejsze, żeby jeszcze się to zamknęło, dziadostwo. Będzie fajnie. Dobra. Wchodzimy w wilki. Bijemy się. Bochcio, bierz na pyrkę.
Manewr odciągający.
Pięknie. Od razu strzelamy w to dziadostwo. Proszę to trafiać.
Aha!
Proszę nie udawać, że nie potraficie. Jak wiem, że potraficie. Wiem, bo was znam.
Oto jestem.
Pięknie. Dziabnij to.
Nadeszła godzina sądu.
Zabijesz? Nie zabijesz. Szkoda. Szkoda. Trochę przykre, bo dużo obrażeń otrzymał bohater niepotrzebnie, no ale... Okej.
Dobry znak. Tak, jestem gotów.
Okay. Quick fight. Dobra. No i regeneracja zdrowia się przyda u Ariona, bo jest ranny, więc się przyda.
Kolejne zwycięstwo.
Tam jeszcze jakiegoś wilka widzieliśmy, nie?
Przemieszczam się.
Tego nie korzystaj z tego. Dobra, skorzystaj jednak.
Idę tropem.
Dobra. Luz. Super. Fajnie, że akurat w niego wolisz wjechać zamiast w niego.
Manewr odciągający. Aha!
Tutaj ustań. Pięknie.
Już!
No, podekspione. Ścierwa. Okej.
Atak!
Dobra, weźmy może drzewo do pomocy.
Atak!
Weźmie jego tam drzewo, żeby bohater nie otrzymywał więcej obrażeń.
O tak!
Dziękuję bardzo. Aha.
Dobić.
Tak, jestem gotów.
Ech. No i dupa. No i dupa, no nie trafił.
A masz!
No weź już. Kryt. Ja pierdolę.
Stój! Oto jestem! Cios włóczni!
Weź go tutaj.
Nadeszła godzina sądu.
Dobra, weź tego.
Aha! A masz!
No dobra.
Kolejne zwycięstwo!
Bardzo się przyda ta regeneracja, widzę. Jednak, jak się okazuje. Ale mamy tutaj też taką studnię fajną, sobie z niej skorzystam. Ona leczy 300. Weź zrób jeden krok, weź to.
Przemieszczam się.
Bierzesz tamto. Dobra. A tam na trolla na pewno jeszcze nie pójdę. Troll i tam... Co, nie ma tam chyba nic więcej. Weź się tu cofnij na chwilę. Bo ten troll tutaj... Tu jest kamień, który może zniknie, bo ten troll tak jakby tego przejścia tu bronił do tego czegoś. Tam jest w ogóle jakaś kopalnia złota. Bo tutaj w dół to tak nie bardzo chyba, nie? Tam nic nie będzie. Chyba. Gdzieś tam. Płyń tam.
Jak każesz. Jestem tu.
Dobra, ona tam sobie zwiedza po prawej. Arionem tam nie ma po co jechać. Możemy tu w lewo albo tu w górę. Tu bym w lewo poszedł. Tam jest ruina.
Poprowadzą mnie tropy.
Taka wysokopoziomowa.
Wyruszam.
A tam jeszcze jakieś gryfy coś tu po drodze było. A i ten szaman goblinów coś był, nie? No jednorożec jest mocny. Jak widać. Celność to dosyć dużo. Kłute. Uniki wzrosną. Ochrona przed cięciem. I gryf jeszcze. 3 punkty ruchu. Groźna walka. Może kiedy indziej. No, jeden tryton. Możemy powalczyć sobie z tym. Z jednym trytonem sobie zawalczę. I Tiretek. Tutaj, ciebie. Tak jest. Z trytonem zawalczymy.
Zobaczymy, tak, co tym razem przygotował wróg.
Czy jesteś wojownikiem? Jesteś wojownikiem, dobra. Bijemy się od razu. Zanim dasz postawę defensywną.
A masz!
Tak.
Oto jestem.
Dobra, na razie to def, def.
Co rozkażesz?
Ty tam możesz uderzyć.
Uderzenie ziemi!
Ty możesz się tu ustawić w razie czego na później.
Cofka od razu. Będziemy się ustawiać pod niego. Tu się przygotujemy na niego, otoczymy go. Drzewo.
Nadeszła godzina sądu.
Def. Strzał.
A masz!
Ty się tam cofnij. Ty też się cofnij.
Aha! Uderzenie ziemi!
Ty nie masz co leczyć, ale złejtuj, bo może będziesz miała. Na przykład bochcia. Jest ok.
O tak!
Wylecz. Na fulla.
Świetnie! O tak!
Poczekaj, poczekaj.
Nadeszła godzina sądu.
Weź teraz z drzewem. Powalcz. Jakie to ma HP? Zabierz mu osłonę. Okej.
Co rozkażesz?
No, wyleczymy sobie Enta. Nie ma nic lepszego do leczenia.
Aha! Imię Przymierza!
Aha!
Tak! Nie ma dla ciebie ratunku!
Dobra, porobić. Małe exp niestety za Trytona.
Kolejne zwycięstwo!
No ale było, ale żeśmy sobie powalczyli troszkę. Nie było to trudne. Jeden żywiołek powietrza, ale wyekspionym, może być groźny. No ale myślę, że na osłonie jakoś go tam się przygwoździ.
Zobaczymy, co tym razem przygotował wróg.
Myślę, że mój bohater jest przed nim. Od razu możemy do niego strzelać.
Wykonuję.
Odporność na kłóce. Na razie do niego nie podjeżdżaj. Drzewo na razie tylko wezwiemy. Weź go, przytankuj. Na powietrze podatność? Nie. Po prostu bijesz dużo.
Co rozkażesz?
Może się go uda rozstrzelać po prostu.
Jak każesz?
Zobaczymy. Da radę? 15 to nie. No, musiałyby być kryty same.
Aha.
Samo drzewo może da radę.
Nadszedł mój czas.
W razie czego go przygwoźdź, ale nie atakuj.
Nadeszła godzina sądu.
Ty nie podchodź. Zabiłeś. To niestety Bochcie też dostanie niepotrzebnie ten debuff. Podatność na piercing będzie miała, ale to tam
Kolejne zwycięstwo.
nieważne. Wolałem się zabezpieczyć, jakby miało drzewo nie trafić.
Pokaż mi cel.
Słuchaj, nie mam jeszcze dla ciebie celu konkretnego, ale no płyń.
Jak każesz.
Pływaj, może znajdziesz swój cel.
Wykonuję.
Czemu na tych wodach nic nie ma? Na pierwszej misji coś było, na drugiej chyba też. Na trzeciej nic, na czwartej nic.
Jak każesz.
A, można wyjść tu na ląd.
Tak zrobię.
Tutaj też można wyjść na ląd. W lewo płyń.
Już.
Tu jest most. Wróć się.
Niemożliwe.
Jakie niemożliwe. Co ty gadasz?
Nie.
Naprawdę? Nie będzie się tam dało?
Poprowadzą mnie tropy.
Jest crackers. Na maksa wyekspiony. Tak średnio. Gryfy, dwa. Też podekspione, ale wolę dwa gryfy niż gryfa jednorożca, więc chyba, że tam,
Prowadź mnie.
tutaj to jest ważniejsze. Syrena, syrena, ta co bije obrażenia. Dobra, weźmy te gryfy teraz. Spróbujmy.
Aha!
To się przyda. Wait.
Tak, jestem gotów.
Wait. Niech na razie ten weźmie. Dostanie w pysk, ale to nieważne, już więcej razy nie dostanie. Już ja się o to postaram. Osłonę macie też.
Gdzie się wybierasz?
No tak średnio się postaram.
Moja kolej. Wyruszam.
Dobra, ten mnie zatrzymał. Dzięki temu ten już będzie miał bezpiecznie.
Atak!
Luz. Bij to.
Aha!
Ty tam się ustaw i tego nie hilniesz niestety. Lecz bochcia.
Dobry znak. Tak, jestem gotów.
Tego na dole.
A masz!
Albo może jednak tego na górze.
Tak, jestem gotów.
No weź, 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 weź.
Manewr odciągający.
No i dupa. Punkt zasłony dostał.
Tak, jestem gotów.
Dobra, nieważne.
Popróbuj tego.
Mam plan.
Rozkaz.
Bo mój bochcie jest w stanie go zabić. Jak ja go zaatakuję, to ten mnie zatrzyma, ale że będę chciał ustać tutaj, to ten mnie zatrzyma. Dobra, jest ok. Tego nie atakuj.
Nadeszła godzina sądu.
Bo dostaniesz w pysk. Lecz bochcia.
Nadeszła godzina sądu.
Defalej. Mam nadzieję, że się tu nie przesunie. Dobra, na szczęście jest głupi. 3 punkty osłony. Teraz ma to frajerstwo. Dobra, teraz możemy bezpiecznie tutaj jeszcze drzewo dać, które weźmie na siebie cios. Możemy to rozstrzelać. Tym się przysunąć, ale broń Boże nie atakować.
Nadeszła godzina sądu.
Aha! Uderzenie ziemi!
Wyleczyć to.
Jestem wdzięczny.
Pięknie. No i zabić.
Zabójczy cios!
No i super. 2 gryfy porobione. Beznadziejne expy, no ale dwa gryfy porobione.
Kolejne zwycięstwo!
To coś jest? Wóz jakiś. No weźmiemy sobie ten wóz. 2 punkty osłony, może się przydać. Idziemy na syrenkę. Nie dojdę. Trudno.
Pokaż mi cel.
Powiedz mi, czy tu naprawdę nie możesz?
Niemożliwe.
No dobra, no to na ląd idź. Pokaż mi, co tam jest. Na tereny Legionów to lepiej nie idź, ale tutaj na ląd możesz przejść spokojnie i pokazać mi, co tam jest. Może jakiś event się tu zadzieje. Tutaj jest tawerna, tutaj jest kościół. Są punkty ruchu. Smana życia. Tam jest jakiś kamień. Chyba bez walki nawet do podniesienia będzie, ale jeszcze nie wiem.
W służbie Ilumie!
Dobra, zwykłą nagaskę to ja tutaj porobię chyba bez problemu, co? Jakie ty miałeś tam efekty? Pacyfikacja. Luz. A, szybka jest. Białe. Jeden krok zrobi. Raz, dwa, trzy. Oj. Trzeba się cofnąć tymi słabymi.
Tak.
Trudne wyzwanie.
Nie pykło. Przesuń się tu. Przygotuj drzewo tu.
Nadeszła godzina sądu.
Ustaw się tu. Weź ją podnieś. Tu.
Co rozkażesz?
Moc kamienia!
Dobra, ona tam już nic sensownego nie zrobi. Możemy ją spokojnie rżnąć czym chcemy, jak chcemy.
Tak.
Ty nie, ty tak.
Powracam do morza.
No wracasz do morza. Tutaj defik, defik, defik.
Nadeszła godzina sądu.
Możemy raz strzelić, szansa na kryta zbyt mała.
Aha.
Defik.
Co rozkażesz?
Może wait.
Już!
Dobra, weź siebie.
A czuję się lepiej.
No, zabij już.
Igły śmierci! Dziękuję bardzo.
Dobra. Luz.
Kolejne zwycięstwo.
Teraz to dziadostwo. To bije jeden cel. No, spróbujmy. Może być jeszcze groźniej, ale
Zobaczymy, co tym razem przygotował wróg.
no, może zone-shotować tego. Pewnie to zrobi. Albo łucznika może zone-shotować. A może zachęcimy do zaatakowania łucznika. Może będzie chciała. No kogoś sobie tam zabije. Albo tego, albo tego, no tego. Kryt jeszcze, fajnie. Żeby było śmieszniej. Wygenerowała kryta, hehe. W jeden cel to tylko bije, więc spoko. Podejdź tu.
Prowadź mnie.
Od razu żywiołak. Drzewo tutaj. Ty weź, podnieś tego tutaj. Ty go wylecz.
Jestem wdzięczny.
O, gra zaczyna klatkować, czyli już komputer nie daje rady.
Tak, jestem gotów.
Dziś. W ogóle dzisiaj 3 odcinki nagrałem, teraz trzeci odcinek nagrywam jednego dnia. Bochcio nie, niech weźmie na siebie stuna drzewo. Kryt jaki. No i sparaliżowany.
Moja kolej.
Dobra, no trzeba to bić. Trzeba skończyć ten odcinek. Ewidentnie, będzie krótszy.
Tak zrobię.
Komputer już nie ogarnia. Więc niestety
Ha!
Będzie krótszy.
Jestem wdzięczny.
No, dobra.
Kolejne zwycięstwo!
No będzie krótszy, no trudno. Tak, powiedzmy, że tak w miarę zacniej tak napieczętowaliśmy, powiedzmy, tę mapkę. Jest okej. Także, drodzy Państwo, dziękuję bardzo za uwagę. Ja byłem SkowronV. Serdecznie zapraszam do kolejnych odcinków z tej oraz innych serii na moim kanale. Pozdrawiam i polecam. Na razie.